Oto piękny początek niedzieli.
Chcesz obejrzeć kapitana Grzmota?
Nie, dziękuję. Mikołaju, chciałbym trochę odpocząć i nie robić nic, najzupełniej nic.
Kochanie, pewnie zapomniałeś, ale obiecałeś mi, że dzisiaj pomalujesz kuchnię.
O nie, ja obiecałem?
Tak, dobrze pamiętam.
Dzisiaj to niemożliwe, ale zabiorę się za to w przyszły weekend.
Zamierzasz nic nie robić przez cały dzień?
Przeciwnie, ja chciałbym zabrać Mikołaja do kina na nowy western.
Już go widziałem z chłopakami, ale jak chcesz, pomogę ci w malowaniu kuchni.
<laughs> A więc wszystko ustalone.
Może byś zechciała nam pomóc, byłoby szybciej.
Wiesz, że się na tym nie znam. Prędzej zaszkodzę niż pomogę.
Mhm.
O, tato, zobacz. Stara tapeta z salonu.
A, pamiątka po weekendzie Majsterkowicza, tak. Odłóż to, mamy robotę.
Dobrze.
Dalej, ruszamy! Za mną marsz!
Tak jest, kapitanie. Tato, a jak pomalujemy sufit?
No, przy pomocy drabiny.
Wspaniale, chcesz, to po nią pobiegnę.
Ach, do licha, rzeczywiście, przecież poprzednim razem mi się złamała, a bez drabiny nic nie zrobimy.
Wystarczy pójść do pana Escarbi i kupić.
Zapomniałaś? Jest niedziela i raczej jest zamknięte.
Mogę pożyczyć od pana Bledir.
Jak dobrze, że jesteś, synku. Masz zawsze doskonałe pomysły, prawda, kochanie?
Co to, sąsiedzie, zabieramy się za malowanie? Ciekaw jestem efektu.
Pse, a co w tym trudnego? Nawet Mikołaj potrafi.
<laughs> Chyba nawet lepiej. <laughs>
Skoro sam mistrz tak mówi, to pewnie ma rację.
O! <laughs>
<laughs>
Dziękuję za drabinę, a teraz możesz już sobie iść.
Zostanę chwilkę, żeby popatrzeć, jak masakrujesz tę kuchnię.
Rób co chcesz, ale uważaj na farbę.
O, wybacz.
Ty fajtu łapo, moja koszula!
Uprzedzałem cię. <laughs>
To było specjalnie.
O, o.
Masz!
Zapłacisz mi za to, Bledir.
Chciałbym to zobaczyć.
Je, he, he, ja, a, hi, je, o.
Nieźle.
Co wy robicie? Co to za dziecinada?
To nie ja zacząłem, tylko on.
O, chłamczuchu!
Ach.
Skoro tak, obejdziesz się bez mojej drabiny, niedzielny malarzu.
Dobra, bez drabiny nie da rady. Koniec.
Wykluczone. A jeżeli sklep jest zamknięty, jedziemy do supermarketu.
Super, mogę jechać z wami?
Nie, przykro mi, ale boję się, że nie wystarczy miejsca, trzeba zmieścić drabinę.
W tym tempie robota zajmie mi cały dzień.
Trzeba było myśleć, zamiast się kłócić. Do zobaczenia, kochanie, bądź grzeczny.
Tak, tak, nie martw się, mamo.
Cześć, Mikołaj!
Cześć.
Idziemy na boisko grać.
Może poszedłbyś z nami? Chodź, będzie fajnie.
Niestety nie mogę, czekam na tatę, muszę mu pomóc w malowaniu kuchni.
Ech, nie kłam. Powiedz raczej, że boisz się przegrać.
To wejdź i sprawdź, zobaczysz, czy kłamie.
O, kupa roboty.
Nie, jak zaraz zacznę, to tacie zostanie tylko sufit, szybciej skończy i jeszcze sobie odpocznie.
A umiesz malować?
Nie za bardzo, ale pan Bledir powiedział, że sobie poradzę.
Jak chcesz, to ci pomogę.
A ja także.
I ja w zamian za podwieczorek.
Nie wiem, czy to jest fajniejsze od meczu, ale sprawdzę.
Dzięki, w ten sposób pójdzie nam szybciej. Ja biorę wałek, a dla was są pędzle.
Ej, to nie fair! Mam najmniejszy pędzel i w dodatku wyliniały!
To od czego zaczynamy?
Tu, tu i tu. I malujemy najwyżej jak się da.
Wiesz co? Trzeba przyczepić wałek do końca kija od szczotki.
Niezła myśl. Chodź, taśma klejąca jest w gabinecie taty.
Cudownie.
Ej, Kleofas, zagramy?
Nie wiem, czy mu się spodoba.
Ach, jaki problem? Można zamalować.
Masz rację.
Mamy. Teraz trzeba wypróbować.
Mikołaj, ja muszę coś zjeść.
Słoik z dżemem stoi obok zlewozmywaka. Zrób sobie kanapkę.
Ta praca jakoś wzmaga apetyt.
<laughs> Jeszcze nawet nie zacząłeś!
Ła, idzie jak burza.
A rety, mój wałek.
A zużyliśmy tyle taśmy.
Masz sznurek do pieczeni, powinno trzymać.
Znakomicie. Kleofas, możesz mi pomóc przy... Co wy wyrabiacie?
Gramy i ciągle wygrywam.
Czy ty zwariowałeś?
Nie przejmuj się, zamalujemy.
Ale takim pędzlem to niewykonalne.
Weź pędzel Alcesta, te bazgroły mają zniknąć natychmiast.
Euzebiusz, oddaj mój pędzel.
Teraz jest mój. <laughs> Najpierw musisz mnie złapać.
To się jeszcze okaże.
Euzebiusz, to nie jest śmieszne! Oddaj mu pędzel!
Przestańcie, wszystko zaplamicie!
Przegrałeś!
Euzebiusz, uważaj! Rozpryskujesz farbę! O nie!
O!
Przepraszamy, Mikołaj.
Przepraszamy, Mikołaj.
Niech to będzie na przykład niespodzianka.
O.
O, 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 o,
Już wiem! W garażu jest tapeta, przykleję ją na tej plamie.
Ha, i nie będzie śladu.
Widać, że nowa ma zupełnie inny kolor.
Prawie nie widać.
A jak postawię tu wazon?
No, jest lepiej.
Bardzo ładnie.
A?
Są rodzice! Żeby tylko się nie domyślili.
Syneczku, to my.
Mamo, tato, mamy dla was niespodziankę. Zobaczcie. Pomalowaliśmy kuchnię, nie tak do końca, bo nam zabrakło czasu.
o. Ależ Mikołaju...
Co wam przyszło do głowy?
Kretyństwa! To przyszło ci do głowy, ale Mikołaju, nie ujdzie ci to płazem.
Chcieliśmy ci pomóc.
Dzieci miały dobre intencje.
To były dobre intencje?
Dziękujemy wam, kochani, za dobre chęci, ale następnym razem lepiej będzie na nas poczekać.
Co? To wszystko i żadnej kary?
Oj, nie bądź taki surowy, to bardzo miły gest, wypada raczej podziękować.
Ach tak? Ja zwariuję.
My pomogliśmy też trochę w salonie. Ale nic nie widać.
O? O?
To nie było specjalnie.
Och, cóż, nic takiego. Właściwie to dobry moment na zmianę tych tapet. Kochanie, podejdź bardzo proszę.
Zgadzam się, bo te są zużyte.
Chyba nie będziesz miał nic przeciwko wymianie tych tapet. Proszę pana, zostawia pan ślady.
Jak chcesz, to ci pomogę. W ten sposób pójdzie nam szybciej. Czemu tata nie chciał malować? Przecież to taka zabawna praca.
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie Best Film. Reżyseria i kierownik produkcji Dorota Bień. W polskiej wersji udział wzięli Joanna Domańska, Bożena Furczyk, Hanna Kinder-Kiss, Ewa Serwa, Brygida Turowska-Szymczak, Aleksander Gawek, Mikołaj Klimek, Paweł Kołodziejski, Ireneusz Machnicki, Wojciech Machnicki, Jacek Wolszczak, Marcin Fortman. Tłumaczenie Ewa Kapsa.